Chłopaki, lecimy w złą stronę.
Tak, Layla? Ha. Żaden problem, zawrócimy.
Udało się?
Udało, ale niestety w jaskiniach będzie nam dużo trudniej ich obserwować.
Oby szybko wrócili. To ten wąwóz, widzicie? I to właśnie tą rzeką uciekłam z jaskini.
Czyli tutaj mam was wyrzucić?
Nie, łatwiej będzie dostać się do środka przez stare kopalnie.
Więc lećmy.
O to ci chodziło?
Tak, to tutaj weszły te straszne potwory, po tym jak porwały wróżki z lasu.
O! Nie mam gdzie wylądować. Chyba będziecie musieli zejść po linie.
To żaden problem. Ech. Dobra, możecie schodzić!
O nie! O, o!
Ech. Nic ci nie jest? To było coś ważnego?
Tak, mój puder!
Daj spokój, schodź lepiej na dół.
O, o, ale przynajmniej nie jestem w szkole.
Powodzenia!
Pa!
Na razie!
Dzięki, do zobaczenia!
Na razie!
To tutaj, chodźcie za mną.
O, straciliśmy obraz, bo weszli do jaskini. Użyję geosensorów.
Sky, wiem, że oszczędzasz baterię, ale mógłbyś dać mi jedną latarkę. Kompletnie nic nie widzę. O! Dobra, mam tego dosyć, sama sobie poradzę.
Przeistaczam się, energia tworzy mą magiczną moc, która mi dodaje nowych sił.
Berło da nam światło.
Chyba przedtem bardziej mi się podobało.
Ale teraz coś widzimy.
Tak, a nas widzą potwory.
A? E, nie mam pojęcia, co to jest, ale to coś idzie tutaj!
Te wrota przedtem były otwarte.
Teraz nie są.
Ja to załatwię.
O nie! Wrota pochłonęły magię. Nasz wróg przygotował się na wszystko.
Ale nie na nas. Skoro tych wrót nie da się otworzyć magią, to trzeba je rozwalić.
Hej, ktoś tu jest! A!
Już wróciliśmy. Jak tam idzie misja?
Gdy weszli do jaskini, namierzyłam tam jakieś dziwne istoty. Idziemy ostrzec Faragondę.
Pójdziemy z wami.
Brandon, może spróbuj użyć wytrycha Rivena.
Nie, po prostu rozwalę te wrota. Szybko, zajmijcie ich czymś.
Masz jakiś pomysł?
Transformacja.
Więc ty też?
Jasne, że tak.
My, dziewczyny z Winx, mamy energię, która daje moc pokonania złych czarownic. Strix, my to czarodziejki Winx. Widzisz blask wśród gwiazd, to nasz Winx.
O macie! Na nich nic nie działa.
Więc będę musiała ich oświecić. Zamknij oczy.
Brawo, Stella!
Schowajcie się! Super!
Te potwory znów tu są!
Hej, tędy!
Zamykajcie!
Dasz radę, Sky!
Tak łatwo się nie poddadzą. Uwaga!
Co ty zrobiłaś?
To magiczny klej. Uważaj, Brandon.
A... Layla, pośpiesz się!
E... O.
Świetna robota!
Cieszę się, że jesteś tu z nami.
Dziękuję.
Dobra, chodźmy stąd. Kiedyś w końcu przejdą przez te drzwi.
Widzicie? Co tam te wasze latarki? Jednak nie ma to jak moje berło.
Może i jesteś moim światełkiem, ale to latarka parę razy ocaliła mi życie. Layla, jesteś pewna, że dobrze idziemy?
Nie rozumiem. Tutaj nie powinno być jeszcze kryształów.
Kryształy?
Sky, o, zaczekaj.
Hm? Hm?
Pomóż mi.
O.
Bloom!
Stella, co się dzieje?
Nie mam siły.
Stella! Stella!
Wszystko dobrze, Bloom?
E, tak, ale nagle straciłam całą moc. O.
O, co się z nami dzieje?
Przebywacie w stanie po transformacji już godzinę i dlatego opadłyście z sił. Czarodziejkom z Andros to się nie przytrafia.
A nasze moce?
Będzie dobrze, po prostu musicie trochę odpocząć. A teraz chodźmy znaleźć wróżki.
Co za uparta dziewucha. Zobaczymy, jak długo to potrwa.
Poznaję to miejsce! Tak! To już niedaleko, chodźmy! Trzeba pójść jednym z tych tuneli. Może spróbujemy najpierw tym.
Hej, Layla, poczekaj na nas!
Ja pójdę tym tunelem, spotkamy się później.
A, jejku, tu jest mnóstwo wyjść.
Nareszcie jesteśmy.
Spójrzcie, tam! Musimy zejść na tamten poziom.
Hej, dziewczyny! Te tunele są połączone! Którym byśmy nie poszli i tak wyjdziemy tutaj!
Brandon, moim zdaniem nie powinniśmy się tu rozdzielać.
Hmm?
Brandon, uważaj! Pomóżcie mi!
Gotowa?
Magia Winx!
O nie, nic się nie dzieje. Brandon, uważaj!
Chodźcie tutaj! Koniec z tobą!
Brandon, o nie!
Nie! Bloom!
O, o nie!
W następnym odcinku Stella i Brandon, którzy odłączyli się od reszty przyjaciół, trafili do tajemniczego podziemnego królestwa. Przez brak światła słonecznego Stella zaczęła słabnąć, ale to Brandon był w większym niebezpieczeństwie.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Studio Eurocom. Reżyseria Dorota Prus-Małecka. Dialogi Berenika Wyrobek. Dźwięki i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Iwona Rulewicz, Brygida Turowska, Cynthia Kaszyńska, Magdalena Krylik, Aleksandra Rojewska, Krystyna Kozanecka, Anna Wiśniewska, Janusz Wituch, Wojciech Machnicki, Paweł Szczesny, Jacek Kopczyński, Cezary Kwieciński, Krzysztof Zakrzewski i inni.
Piosenki z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Piotr Gogol, Magdalena Krylik, Katarzyna Łaska, Magdalena Tul, Aneta Figiel. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.